No to się pytam, no to kurde nic nie mówisz, no. Jak to się robi?
Jebany Mix 10, kurwa, jak ja tych nienawidzę.
Dobra, już mamy serwer Pixel jest, tak czy nie?
No jestem.
No.
A chuj z tym wszystkim!
Oczywiście one, nie?
Pusia właśnie wróciła z tego, z zakupów z Biedronki, mówi, kurde, mówi, aż, mówi, małe zakupy, 70 zł aż zapłaciłam. Ja mówię, złodzieje. Ona nie wie, co to się odpierdala, rozumiesz?
No ale ta pani z tego strip klubu nie wiedziała chyba. No ona zaczęła łazić koło tej rury, ocierać się o nią jak kot do waszej nogi, jak się chce połasić. I ona się tak mniej więcej o tą rurę tak ocierała. Nie wiem, no wyglądało to kurwa nie zachęcająco. No a przypominam, że my byłyśmy najebane. I w pewnym momencie stwierdziłyśmy, że przecież Marta potrafi lepiej niż ta baba. Zgoniłyśmy stripteaserkę z rury. Marta weszła na tą rurkę, pokazała jej kurwa kilka ruchów, a ja jak najlepsza hype-manka kurwa mówię, widzicie ją, to jest moja przyjaciółka. Byłyśmy w burdelu.
Ej, serio tam taki ja, znaczy ja, bo on się, nie, on, ja już ja go.
Dzięki, Neska. Zobacz.
Pierdolę! Ej, ale że ja takich nie mam?
Ale to wiesz...
O
kurwa. To jest ciastko edition.
Co jest kurwa? Już myślałem, że jest mecz, ty.
To? PHR jeszcze tylko.
Ty, myślałem, że jest już mecz, czajcie, wchodzę, 9-6, patrzę, bomba zaplantowana i ten broi. Mówię, co się dzieje?
Zawał, zawał.
Mówię, byłem w siku.
No.
Ale przecież nie dałem redy.
Ready wszyscy?
Tak, chyba tak, nie?
Ja pierdzielę, nie.
Jest git.
Prawie zawału dostałem. Teraz patrzę, te giniesz na tej pace, mówię, PHR stoi jawka, mówię, co on kurwa robi?
O kurwa! O ja pierdolę! A! Kurwa! Ała! Ale mam skurcz! Ja pierdolę! O! O kurwa!
Co ty gadasz? Co?
XD w graf. Kurwa mać. No kurwa. Mole zajebone w tym. Jebane te ptactwo mole.
Nie wiem, ile ty będziesz mnie widział.
A, kurwa! Dobra, chuj ci na cycę! Wal mnie, kurwa! W dupę!
Spoko, na pewno lepszy niż ten zwykły Among zajebany. Ale to ja byłem medykiem.
No jo, bo ty zginąłeś, ja tarczę straciłem.
No byłeś.
Blue screen! Jebany update Windowsa! Ostatni kurwa raz zaktualizowałem system!
Rehabilitacji i przez ten rok przytyłem prawie 30 kilo. Oczywiście nie dlatego, że leżałem, tylko w chuj wpierdalałem, nie? To nie tyję się od leżenia. Taka filozofia mi się włączyła, że jak zjem dwa kotlety, to się szybciej zagoi. No nie, nie, nie. Jak skończyłem rehabilitację, to moja dziewczyna powiedziała, że coś się między nami popsuło i mnie zostawiła, więc chuje w dupę oczywiście. Ale potem poszedłem na studia i byłem w trudnej sytuacji. Nagle, wiecie, stałem się grubasem. Ostatni raz jak podrywałem dziewczynę, miałem z 15 lat. Nie wiem, czy wiecie, jak ciężko jest takiej grubej osobie taką relację z kobietą nawiązać.
Jeszcze godzinka.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Lewo.
Ja na środku jest.
Mam pomysł.
Ja dosmakowuję Pago. Zagrajcie razem blisko siebie na A. Smoka
Ja też w szoku, ja też w szoku.
Przepraszam, Pewor. A ilu to ilu w sumie zabiłem?
Moje domek na pełnej.
Jest auto chyba, nie wiem czy na auto nie wskakuje, uważaj.
Lewo mi dałem smoka i...
Wysadzali banan, uważaj.
Kurwa, ale najdę dobre znają goście.
Tylko jest z boilera.
<laughs> Ale jabłuszko dobre! Ukąsiłem!
Damiano, co ty taki jesteś szybki? Cyk, cyk. Co to za przypałek poszedł? Co, Pewor?
Co?
Generalnie jestem w labie.
Jeszcze kto jest?
Rekin.
Norman Parkę w ziapce.
O kurwa.
W ziapce.
No to już na moim mogę się spierdolić wszystko.
Pałka idzie do ziapki.
To ja to miałem i kurde zamiast no.
Nie wierzę.
Kulturalny chuj idzie na zakupy do żabki.
A to ja dostałem.
Ja
okulary, no.
Kulturalny kutas idzie do ziapki.
Przeszło.
Ale kurwa cylinder.
Tam gdzie chuj w czapce, tam kupisz te piwo w żabce.
Otwórz się limo.
Nie, no jest cały czas, jeszcze jeden.
Dupa mu wystawała, ale widziałem kawałek kupy jeszcze.
Czuję się bardzo dobrze. Bo wiesz dlaczego? Bo jestem w duecie, jesteśmy w duecie z Szacharzem. W duecie z Szacharzem. I nasz duet ma to, czego nie ma żaden inny. Alkoholizm.
Drop it.
To będzie nasza sekretna broń. Najebiemy się, a wtedy będziemy nieprzewidywalni.
Jaki gracz serdeczny.
Kurwa, co tu się stało?
Kurwa, nie trafiłem. <laughs> Ogólnie Diables zabił w dekontaminacji prawej. Chciałem go też ciachnąć. Jestem szeryfem i nie zdążyłem.
Diables jest po lewej i robi korbkę.
Czyli to jest Pevor. No dobra.
Czyli Pevor.
No nie, no co wy?
Diables jest po lewej, robi korbkę, bo jestem obok niego.
Nie, jednak wyszło mega.
No to jest Pevor.
Dobrze wyszło! Mamy to!